Moi drodzy, myślałem, że w sobotę nie będzie już bazy sezonu pierwszego, ale w następny tydzień też będzie baza sezon pierwszy, także zapraszam do odcinka. Subskrybujcie kanał, na dole macie czerwony przycisk, kliknijcie go koniecznie, żeby stał się szary, kliknijcie lajka i dalej oglądajcie filmy. Nie musicie oglądać wszystkich filmów, ale przynajmniej zostawcie telefon. Po prostu odpalajcie włączony telefon, wtedy nam się nabijają wyświetlenia, wtedy ja już wiem, że oglądaliście film, ale to jest nieprawda. Także moi drodzy, lecimy. Dzisiaj jest baza, odcinek 9. I teraz tak, tytuł tego odcinka to jest tak: wycinka i wielkie odkrycie, które odkryłem, także zapraszam na film. Ja już jestem po nagraniu tego filmu, mówiłem, że przed, ale tak naprawdę kłamałem. Jestem po nagraniu tego filmu, zobaczcie, która jest godzina. A ja to nagrałem 20 minut temu. Jestem w piżamie, bo nałożyłem na się ubranie, tak więc widzimy się za chwilę, jak to zmontuję. Siema. Witajcie, moi drodzy, na kolejnym odcinku z bazy. Dopiero co wstałem. I teraz właściwie będę szedł do naszej bazy. Była nasza wycinka. Wycięliśmy wszystkie niepotrzebne drzewa, może powrócą też ścieżki. Także idziemy sobie pooglądać wycinkę i odkrycie, bo odkrycie jest duże. Ja sam nie wiedziałem, czy to jest sad. Niestety to jest sad. I to widać nawet po konturach drzew, tak więc zapraszam do oglądania. Najpierw chwila dla moich kotów. Tyle mamy nowych subskrybentów. Ogólnie mamy 33 suby. Od wczoraj nie doszły żadne dwa subskrypcje. Więc jakbyście dzisiaj dobili 3 suby, to jutro pojawia się kolejny odcinek ze słonecznej serii. Ale i tak się pojawia. <laughs> Macha. Idziemy sobie zobaczyć to wszystko tu. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Nie wiem, czy... Znaczy, ogólnie dzisiaj zakopuję jeden rowek w bazie, dlatego że nie jest on potrzebny już. Także idziemy sobie zobaczyć, jak wygląda baza po przerwie. A, zobaczcie. Zobaczcie, jak to kozacko wygląda. Tu są wszystkie te drzewka, które były. To wszystko było tu. I zobaczcie, jak to ładnie wygląda. To wygląda na kamerze fajnie. Tu jest ścieżka.
Niewiele się zmieniło, ale to wygląda fajnie. No rów trochę niestety ma zasypany, no ale co tam szkodzi. Fajnie to wygląda. Naprawdę. No i niestety też baza na tym ucierpiała, moje ścieżki przetrwały. Ale niestety zakopuję niestety ten rów, bo się to O, tu szłem, wypieprzyłem się, dlatego za karę zakopuję ten rowek tu. Tego rówku z następnym odcinku już nie będzie, bo zostanie taka pustka tylko po nim. Ale ten rowek zostanie przedłużony dotąd. A ścieżka tutaj stąd zniknie. A ta ścieżka będzie sobie prowadzić najprawdopodobniej gdzieś tam. I tam będzie się najprawdopodobniej kończyła. Pokażę wam, jak się zmieniło. Zobaczcie sobie, wygląda to bardzo fajnie. Tutaj niestety kosztem bazy starsi zrobili sobie tutaj wyjście. Zrobili sobie niestety tutaj wyjście. Ja jakoś to będę próbował naprawić, chociaż nie mam chyba już po co, bo wygląda to naprawdę fajnie. Ale też wygląda jak sad, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale kilka od odcinek temu albo kilka odcinków temu, zobaczcie, tu nie było nic. Tu było wszystko ciemno. Ciemno się zaczynało od tej strony. Wszystko zostało wyniesione. Połowa gałęzi jest też, żeby te dziki sąsiadom nie robiły. I zobaczcie teraz, jak to jest równo. Tutaj jest pieniek jeszcze od starego drzewa, nie pamiętam gdzie. A tu się kończy ścieżka. Chyba w tym miejscu się zakończy, bo naprawdę fajnie też wyglądają te ścieżki. Zrobię jedną ścieżkę eskakadę tak zwaną. Ta ścieżka tutaj zostanie zamknięta. Ścieżkę będę chciał zrobić tu. Tu będzie gdzieś dotąd. Znaczy... Oj. Gdzieś dotąd. Będzie sobie zakręcała dokładnie. O. Gdzieś dotąd. No i stąd zostanie wysypiany piach. Oczywiście to będzie na piachu, nie będę tego przekopywał. Zostanie piach i to wszystko zostanie podłączone do naturalnej ścieżki. A dalszą ścieżkę puszczę trochę do tej butelki. Tak, że tutaj ścieżka będzie naprawdę długa. Zobaczcie sobie, jak to wygląda bardzo równo. Czuję się nawet jak w sadzie, bo tu też było jedno drzewo, ale niestety chyba ją wycięliśmy. Bo tu powinny być jeszcze trzy drzewa. Nie ma tych drzew. Ale zobaczcie sobie, jak to naprawdę równo wygląda. Ten sad mogli moi rodzice mieć. Więc kanał zbudował kilka lat temu, to nie wiem, może bym miał tysiące słów. Tu brakuje nawet dwóch drzewek.
A zobaczcie, jak to równo wygląda. Wygląda to naprawdę fajnie, po wykoszeniu też. To jest odkrycie. To jest odkrycie, bo tu był sad. I ten sad, jaki był? To nie był jabłkowy, to był jabłkowy, śliwkowy. I z tego, co słyszałem, nawet gruszkowy. Ale drzewo po gruszce zostało wycięte w 1996 roku. No, czyli prawie, że moja tutaj rodzina się prowadziła. Zostało wycięte przed wprowadzeniem. Czy tam jest jakiś kot? Dobra, nieważne. W 1800, znaczy tym 1900, wiecie, bo to był koniec. <coughs> Sad został zrobiony kilka lat wcześniej i był ogrodzony, ale niestety nie przetrwał cały sad do dziś. I sad był jeszcze, tu były gdzieś drzewka, a drzewka były jeszcze dalej, tam była właśnie ta gruszka. A tak naprawdę nie było dwóch, nie było jednej gruszki, tylko były dwie, ale jedna się nie rozsadziła porządnie. No i także no nie ma tej gruszki. Mogę wiedzieć, gdzie została wsadzona. To drzewo zanim to urosło, to była właśnie ta gruszka. Trochę niestety tutaj już jest nierówno. Zobaczcie sobie, to drzewo rośnie tu i powinno być kolejne. Niestety. <coughs> Ale niestety to, kto to sadził, usadził to nierówno. I poprzez brak dbania o takie rzeczy, szybko jednak zapominamy, gdzie i co mogło się znajdować. No wygląda to naprawdę kozacko, a szczególnie po wycince jest przejrzyście i na pewno ścieżki tutaj też dużo pomogą w walce z dzikami. Dziki żerują tam, ale najczęściej wchodzą sobie tu i tu się ukrywają i czekają na atak. To jest tak jakby druga armia czerwona. Wczoraj i przedwczoraj był atak. Wczoraj wycięliśmy tutaj na potrzeby dzików. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, będziemy dalej chyba tam wycinać. Albo jeszcze tutaj trochę niektóre ktoś podpiłuje te gałęzie. Ja wezmę łopatę, wezmę to wszystko, przerzucę tu, zasypię, bo tam była bitwa, tu była bitwa, za chwilę do tego przejdziemy sobie. Bitwa. Wydarzyła się ona bardzo wcześnie, bo wydarzyła się w piątek i przyszli tutaj typy, porozwalali nam coś, porozwalą mi coś i zaczęli w nas rzucać kamieniami. Zacząłem robić ten wykopek, żeby coś mieć, tyle miałem kamieni, żeby w nich rzucać. Miałem oczywiście więcej, to więcej tego wyrzuciłem. Nie było żadnej sprawy, całe szczęście. Nie było żadnej sprawy, także jest fajnie. Jak ktoś przetnie już te gałęzie, to będzie lepiej.
Także no była wojna, no i przegrałem, nie przegraliśmy, wygraliśmy. Ten rów zostanie zasypany, a ten zostanie powiększony i tak to też będzie też dosyć ładnie wyglądać. No z dzikami będziemy walczyć, może zrobimy drut kolczasty, też moje ścieżki nam, mam nadzieję, że tu pomogą. Jeżeli chcecie, żebym cały ten sad odnowił, to pod tym filmem musi być 10 tysięcy łapek w górę. Naprawdę, 10 tysięcy łapek w górę. Także jeżeli chcecie, no to mogę odnowić i jeszcze plus 10 tysięcy subów. Także specjalny projekt właśnie to jest najprawdopodobniej odnowienie tego. Albo budowa lepszej, mocniejszej kładki, albo inna rzecz, czyli urbex. Urbex opuszczonego sierocińca, lecz psychiatryku w Owińskach. Plus jeszcze będzie 5-godzinny live i specjalny live z kuzynami, czyli montażystą, montażystą, a nawet kamerzystą numer 2 w basenie. Także dużo będzie się działo. Tak wygląda sobie. Ścieżka by mogła iść teraz tutaj na prosto. No ale przenosić to wszystko prosto i do tego już mi się naprawdę nie chce, ponieważ no tutaj zostało to trochę wykoszone. I wygląda to naprawdę kozak. Jest cała kubka z tego, co tutaj było. Wydaje się dosyć mało, ale jak oglądaliście może poprzednie filmy, to wiedzieliście, że tu było pełno tego. Także no, szanujcie kogoś potem. Ścieżka tutaj została no niedokończona jeszcze, ale będę pracował na pewno jakimś umocnieniem tutaj żelaznej kurtyny. Więc moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Film wam się spodobał, zostawiajcie łapki w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem. Zapraszam do kolejnego odcinka bazy. I następny odcinek też będzie z tej bazy, a jeszcze następny odcinek będzie z bazy sezonu drugiego, bo filmy nagrałem na zapas. Nie chcę mi się nagrywać tak, wiecie, na zapas żadnego materiału. Dzięki moi drodzy za oglądanie. Widzimy się już jutro w odcinku ogrodu. Siemka.